Znajdź Popcornerd na Patronite i dołącz do wojowników popkultury. Dobre historie z gatunku body horror opierają się na eksploatowaniu pierwotnego lęku, że z naszym ciałem może dziać się coś dziwnego, coś, czego nie kontrolujemy, nie rozumiemy i zwykle stanowi to odbicie naszego stanu emocjonalnego i psychologicznego. Jednym z moich ulubionych twórców filmowych jest kanadyjski reżyser David Cronenberg, który jest właśnie mistrzem tego gatunku. I nic też zatem dziwnego, że jednym z moich ulubionych komiksów wszechczasów jest powieść graficzna Charlesa Burnsa pod tytułem Black Hole. Ten komiks w Stanach Zjednoczonych ukazał się pierwotnie w dwunastu zeszytach, które później w dwa tysiące piątym roku zostały zebrane w formie książkowej. Na naszym polskim rynku ukazała się nakładem wydawnictwa Kultura Gniewu. No i bardzo szybko stała się swego rodzaju białym krukiem, ponieważ praktycznie cały nakład został wyprzedany i można było zakupić ten komiks w horrendalnych cenach na O L X-ie. I na szczęście, słuchajcie, przygotowując się do tego materiału, odezwałem się do Kultury Gniewu, ponieważ zauważyłem, że planowana jest reedycja tego komiksu i bardzo się cieszę, ponieważ ten materiał powstaje właśnie we współpracy z tym wydawnictwem, dlatego zostańcie koniecznie do końca, ponieważ będziecie mieli okazję wygrać aż trzy egzemplarze tego komiksu. Oczywiście po jednym egzemplarzu dla zwycięzcy, a nie, że trzy egzemplarze dla jednej osoby, bo to by było bez sensu. Otwierając ten komiks na dzień dobry, y, otrzymujemy od autora sygnał, że czeka nas naprawdę mocna jazda w momencie, w którym y, główni bohaterowie na lekcji biologii rozcinają brzuch żaby y, i mamy cytat z niczego, a właściwie parafrazę z niczego, że gdy patrzysz w otchłań, otchłań patrzy w ciebie. Jest to jedna z najciekawszych wiwisekcji tego, co oznacza bycie nastolatkiem i jaki koszmar wiąże się z okresem dojrzewania. Jakby było tego mało, że utrata dziewictwa jest no, dosyć stresującym i ważnym wydarzeniem w życiu niemalże każdego człowieka, bardzo często też trudnym, no to w świecie przedstawionym w tym komiksie bohaterowie muszą się liczyć, że praktycznie każde intymne zbliżenie może zakończyć się e, zarażeniem chorobą zwaną francą. Jest to choroba, którą jeśli złapiemy, to po jakimś czasie mogą pojawić się w naszym organizmie nieodwracalne zmiany. Osoby, które są zarażone, doczekują się transformacji, mutuje się ich ciało w sposób nieraz niezwykle odrażający. Są osoby, które, u których te zmiany są subtelne i niemalże niewidoczne i mogą po prostu y, udawać, że jej nie mają. Natomiast inni już na pierwszy rzut oka, jak tylko ich zobaczymy, no to wiemy, że są zarażeni tą francą Ponieważ na przykład wyrastają im rozmaite rogi, albo mają dziesiątki cyst na twarzy, albo na przykład, nie wiem, gdzieś tam im kawałki skóry zaczynają nachodzić na siebie. Bardzo podoba mi się to, że na obwolucie tego komiksu z jednej strony mamy jakby zdjęcia bezpośrednio wzięte z rocznika licealnego i widzimy bohaterów narysowanych przed przemianą, a kiedy otworzymy książkę z drugiej strony, no to widzimy już po tych straszliwych fizycznych transformacjach, które przeszli. Mamy tutaj do czynienia z body horrorem, który w bardzo łatwy sposób można powiązać z fizycznymi zmianami, które dzieją się w naszym ciele, czy to z powodu menstruacji, czy to z powodu mutacji głosu, problemów z cerą, a także tego, jak po prostu zmienia się nasze ciało w naturalny sposób. W okresie nastoletnim i zresztą w niektórych przypadkach także w życiu dorosłym ludzie mają ogromne problemy z zaakceptowaniem swojego ciała. Jest zresztą taki syndrom psychologiczny nazywany dysmorfofobią, czyli przekonaniem, że jakiś element bądź aspekt naszego wyglądu, naszego ciała jest zbyt duży, zbyt mały, odrażający. I w komiksie Black Hole jest tutaj moim zdaniem to perfekcyjnie wydobyte. Bardzo dobrze ilustruje to scena, gdy jedna z bohaterek bierze kąpiel, zastanawiając się, dlaczego wszyscy na nią patrzą. Ten komiks także w perfekcyjny sposób pokazuje pierwsze kontakty fizyczne z drugim człowiekiem i pewnego rodzaju utratą kontroli nad tym ciałem w momencie, w którym na przykład podniecenie bierze nad nami górę, nawet jeśli wiemy, że seks z tą konkretną osobą skończy się dla nas tragicznie. Ten wątek seksualności jest tutaj bardzo ciekawie rozegrany, szczególnie, że te elementy groteskowe, typowo horrorowe przeplatają się właśnie z delikatną erotyką, co oczywiście koniec końców prowadzi nas do psychologicznej i emocjonalnej zjeżdżalni, na którą należy się przygotować. Prawdziwa siła oddziaływania Black Hole kryje się w tym, że ten komiks trafia absolutnie w sedno, co oznacza bycie nastolatkiem, ponieważ jest to okres, w którym próbujemy odnaleźć się na świecie. Już przestajemy żyć w tym baśniowym, bajkowym świecie. Musimy stawić czoła temu, że życie to nie tylko zabawa i przyjemności, ale przede wszystkim ból istnienia. Czytając ten komiks, było to momentami całkiem nieprzyjemne doświadczenie, ze względu na to, że właśnie rozdrapuje gdzieś takie, wydawałoby się, zabliźnione rany i emocjonalnie przenosi nas do tego, z czym mierzyliśmy się kilka czy kilkanaście lat temu, a jeśli ktoś będzie czytał ten komiks w wieku nastoletnim, no to powodzenia, bo to nie będzie tylko Black Hole, a raczej Black Mirror. Charles Burns idealnie tutaj wydobywa różne strachy, które nam towarzyszą w okresie dorastania. Właśnie ten, to poczucie bezsensu, czy chęć ucieczki w rozmaite hedonistyczne przyjemności, jak seks, narkotyki, alkohol. Jest to zresztą ten okres, w którym każdemu się wydaje, że jest się całkowicie samemu, że nikt cię nie rozumie. Mamy tutaj też bardzo ciekawie zaprezentowane zagadnienie miłości, która jest wręcz toksyczna i to z dwóch stron, ponieważ zatruwa w równym stopniu osobę, która jest zakochana, a także jest to niesamowicie trudne do zniesienia dla osoby, która jest obdarzona tym niechcianym uczuciem. Lub też mówimy o uczuciu tak silnym, że całkowicie mu się poddajemy, rezygnując z siebie i zapominamy o wszystkim innym, stając się poniekąd jego niewolnikami. Śledzimy tutaj przede wszystkim losy dwójki bohaterów. Pierwszym bohaterem jest Keith, czyli chłopak głównie spędzający czas razem ze swoimi kolegami na jaraniu trawy, zastanawianiu się o tym, w jaki sposób zaliczyć, ale wewnętrznie mierzy się z rozmaitymi lękami i miłosną obsesją na punkcie drugiej bohaterki, czyli Chris, która to z kolei już na samym początku komiksu traci dziewictwo w dość turpistycznych okolicznościach, bo po pijaku na cmentarzu, przez co zaraża się Francą. Z jednej strony czujemy więź emocjonalną z bohaterami, natomiast nie są to postaci absolutnie czarno-białe. Nie patrzymy na nich bezkrytycznie, ale właśnie to sprawia, że y, są wiarygodni z jednej strony, ale też tak łatwo odnaleźć y, nam siebie z przeszłości. Fajne jest to, że fabuła balansuje pomiędzy czasem, który spędzamy z poszczególnymi bohaterami. Przede wszystkim, jak wspomniałem, spędzamy czas z Chris i Keithem. I mimo iż losy raz na jakiś czas się przeplatają, to i, i czekamy na te momenty, w których ich ścieżki się znowu spotkają. Natomiast odbywa się to wyjątkowo rzadko, co moim zdaniem w przypadku niektórych wątków sprawia, że wybrzmiewają one jeszcze bardziej dobitnie. Natomiast interesujące jest to, że w kilku momentach pojawiają się postaci drugoplanowe i w, gdy spędzamy z nimi troszeczkę więcej czasu, przede wszystkim przez pryzmat tego, że spotykają się z głównymi bohaterami na swojej drodze, no to zdajemy sobie sprawę, że każda z postaci w tym komiksie, każdy z bohaterów przeżywa równolegle tak samo tragiczną i tak samo straszną, przerażającą i przejmującą historię, a nawet jeszcze bardziej. Osoby, których zmiany fizyczne są poważne, niemal z dnia na dzień tracą przyjaciół, są przeganiani ze sklepów i zmuszeni są mieszkać w lesie, żywiąc się śmieciami i spędzając całe dnie na siedzeniu i piciu. Tutaj wyrzutkowie przedstawieni w tym komiksie kojarzyli mi się troszeczkę z filmem Lobster, tylko że w drugą stronę, bo w tamtym filmie wyrzutkami były osoby, które zdecydowały się żyć samotnie, a tutaj z kolei na uboczu społeczeństwa są osoby, które już są po inicjacji seksualnej, która skończyła się dla nich tragicznie. Osoby, które są zarażone w tym komiksie i mają to szczęście, że ich zmiany są nie na tyle poważne, że widać je na pierwszy rzut oka, są wyjątkowo nieszczęśliwe, ponieważ muszą zachowywać pozory, że wszystko jest okej, a w rzeczywistości nie mają z kim porozmawiać i czują się samotne. Kilka bardzo ciekawych paneli pokazuje dokładnie to, co się dzieje w głowach bohaterów w momencie, w którym na przykład coś robią. I, i ta dysproporcja pomiędzy tym, jak się czują, a tym, jak próbują zachować pozory na zewnątrz, jest niezwykle tutaj uderzająca i przejmująca, szczególnie jeśli wy sami mieliście złożony i trudny okres dorastania, a umówmy się, większość z was miała. No jak widzicie, mamy tutaj do czynienia z dosyć grubym dziełem, które ma około czterystu stron, więc jest co czytać i spędzicie z tym kilka wieczorów. Moim zdaniem nie jest to powieść graficzna, którą warto pochłonąć za jednym zamachem, tylko właśnie czytać poszczególnymi zeszytami i pozwolić, żeby odpowiednio w was wybrzmiały, żebyście mieli okazję sobie przetrawić te fragmenty i, i po prostu o nich pomyśleć. Należy mieć jednak świadomość, że nie mamy tutaj do czynienia z taką prostą, liniową historią, która prowadzi od początku do jakiegoś tam końca. Mamy raczej tutaj do czynienia z pewnego rodzaju wycinkiem z życia bohaterów i sama struktura pozostaje otwarta i zakończenie, jeśli, oczywiście bez spoilerów, jest no, dla wielu ambiwalentne i pozostawia sporo do interpretacji. Te monologi wewnętrzne bohaterów nadają całości introspekcyjny charakter i pod kątem literackim są one po prostu bardzo dobrze napisane. Szczęśliwie polskie tłumaczenie przygotowane przez Wojciecha Góralczyka jest wierne oryginałowi i moim zdaniem oddaje jego ducha. Jest to jedna z tych powieści graficznych, że gdyby była de facto tylko i wyłącznie powieścią, czyli po prostu normalną, fabularną książką, to na pewno byłoby to dzieło, które rezonowałoby z całymi pokoleniami. Ale że Charles Burns jest bardzo ciekawym rysownikiem, to ta strona graficzna tylko podbija wszystkie zagadnienia poruszane w tym temacie i zaufajcie mi, kilka kadrów i kilka stron na pewno zapadnie wam w pamięć i wręcz bym powiedział, że jest bardzo trudno je z tej pamięci wyrzucić, niezależnie od tego, czy byśmy chcieli, czy nie. I to też sprawia, że jest to dzieło naprawdę, z którym warto się no, zmierzyć i dać sobie szansę, żeby doświadczyć tego komiksu. Szczególnie ciekawe moim zdaniem tutaj są sekwencje koszmarów, które z jednej strony foreshadowują to, co się będzie działo w późniejszej części tego komiksu, ale stanowią jeszcze głębsze zanurzenie się w psychologii bohaterów. Są tutaj naprawdę fenomenalnie narysowane i mogą wam się kojarzyć nieco z tripem na L S D, który zresztą także yy, zażywa główny bohater tego komiksu, ponieważ bardzo łatwo sobie wyobrazić, jak poszczególne Kadry, na przykład w wersji filmowej, mogłyby przechodzić z jednego w drugi. Zresztą mamy tutaj dziesiątki pnączy, które gdzieś tam się po prostu wiją, co sprawia, że te rysunki tutaj są naprawdę psychodeliczne. I jeśli lubicie ten rodzaj sztuki, polecam wam swoją drogą książkę Encyklopedię Polskiej Psychodelii z fantastycznymi rysunkami. Charles Burns ma bardzo specyficzną kreskę, która tutaj moim zdaniem świetnie rezonuje z tym, o czym jest ten komiks. I to za pośrednictwem całego spektrum interesujących zabiegów graficznych. Charles Burns nie boi się tutaj sięgać po rozmaite eksperymenty formalne. Jednym z takich najciekawszych moim zdaniem zabiegów jest to, że mamy tutaj do czynienia z postrzępionym cieniowaniem. I właśnie ten cień, który wiąże się z tym światłem, nie jest taką po prostu plamą, która rozkłada się równomiernie na twarzy bohaterów, tylko mamy takie kreski, które, które sprawiają, że to wszystko wygląda bardzo, bardzo dziwnie. Ten zabieg także uwypukla dodatkowo takie fizyczne aspekty wyglądu niektórych bohaterów, szczególnie postaci drugoplanowych, takie jak chociażby problemy z cerą, a także meszek, czyli pierwszy zarost, który pojawia się gdzieś tam pod nosem. Mamy tutaj bardzo dużo zbliżeń na twarze, które momentami prezentują się w sposób odrażający, nawet jeśli bohaterowie nie są zarażeni tą francą, a wręcz powiedziałbym, że częściej wtedy, kiedy mamy tutaj do czynienia ze zdrowymi bohaterami, szczerzą się w swoich groteskowych, odrażających uśmiechach. Większość kadrów dosłownie zatapia nas w czarnym atramencie i tylko w dwóch momentach, które korespondują ze stanem emocjonalnym, w którym są bohaterowie, widzimy troszeczkę więcej tej bieli, natomiast przez cały czas przygotujcie się, że raczej będziecie mieli do czynienia z czernią. Na niektórych stronach mamy na przykład zabawę z ramkami kadrów, jest tutaj wiele kontrplanów, a także swego rodzaju, nazwijmy to, montażem równoległym, czyli takim rozmieszczeniem kadrów, że akcja rozgrywa się na dwóch płaszczyznach równolegle, które gdzieś tam ze sobą fabularnie korespondują. Komiks Black Hole uznawany jest przez wielu za jedno z najwybitniejszych osiągnięć amerykańskiego komiksu i także już na stałe zapisał się w amerykańskiej popkulturze. Na przykład mieliśmy okazję zobaczyć go jako jeden z wątków w filmie Dawn of the Planet of the Apes, w którym jeden z bohaterów podarowuje właśnie komiks orangutanowi, z którym nawiązuje bliższą więź, a także właśnie tym komiksem są zainspirowane różne piosenki. I też nic dziwnego, że tak wielu twórców filmowych chciało sięgnąć po ten komiks, żeby przygotować filmową adaptację, która jeszcze do tej pory się nie wydarzyła. Kiedy początkowo miał reżyserować ten film Alexander Aja, nad scenariuszem pracował pisarz Neil Gaiman razem z Rogerem Avarym, którego możecie kojarzyć jako współscenarzystę Pulp Fiction. W sieci ukazał się także króciutki fragment testowego materiału wypuszczony przez Ruperta Sandersa, który chciał zachęcić studio do tego, żeby powierzyła mu reżyserię tego projektu. Ja osobiście dowiedziałem się o tym komiksie w momencie, w którym ogłoszono, że ekranizacją zajmie się David Fincher, czyli jeden z moich ulubionych reżyserów. Niestety, tak jak w przypadku komiksu Goon, ta adaptacja nie doszła do skutku, natomiast w tym momencie do projektu przypisana jest firma producencka Brada Pitta, a także reżyser Rick Famuyiwa, którego możecie kojarzyć z komedii Dope. Na pewno jest to ekranizacja, która będzie musiała w dużym stopniu odbiegać od oryginału, dlatego jeśli jesteście konserwatywnymi fanami, no to może lepiej darujcie sobie adaptację filmową, ale ja osobiście trzymam kciuki, że okaże się po prostu równie ciekawa jako autonomiczne dzieło. Słuchajcie, jeśli jesteście gotowi sięgnąć po komiks Black Hole i nie tylko przeczytać jeden z najciekawszych komiksów, jedną z najciekawszych powieści graficznych, która przeszła praktycznie do kanonu literatury amerykańskiej, ale także jesteście gotowi, żeby zmierzyć się ze swoją przeszłością i spojrzeć w ten komiks nie tylko jako wartościowe dzieło literackie, ale także właśnie to czarne lustro, to zachęcam was do przeczytania, ponieważ Black Hole otrzymuje ode mnie duży popcorn. Chcielibyśmy, żebyście zabawili się w scenarzystów filmowych, a jednocześnie psychologów i dajcie znać w komentarzu, jaka historia bądź fobia z waszego dzieciństwa mogłaby stać się podstawą horroru, czy to filmowego, czy komiksowego i jaka byłaby jego fabuła. Macie czas do końca kwietnia, jesteśmy bardzo ciekawi waszych odpowiedzi i potem z Szymonem Holcmanem wybierzemy trzy najciekawsze odpowiedzi, których autorzy otrzymają po egzemplarzu komiksu Black Hole. Zapraszam do udziału.